W dzisiejszym odcinku Battlefield News. Fani tworzą tryb Battle Royale do Battlefielda trzy. Sony wstrzymuje gry z serii Battlefield na PlayStation trzy. A także mały przegląd wokół Battlefielda dwa tysiące dwudziestego pierwszego i deweloperów z DICE. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Pod koniec grudnia zeszłego roku informowałem Was o premierze modyfikacji do Battlefielda trzy o nazwie Venice Unleashed. Projekt, który powstawał przez wiele lat, był dla dużej części społeczności nadzieją na ponowny powrót do łask Battlefielda trzy. Finalnie ostało się parę serwerów, ale zapał do dalszej pracy nie minął. Mod posiada także specjalne narzędzia do tworzenia własnych przeróżnych map, trybów oraz koncepcji. Tak na marginesie to odnogą Venice Unleashed jest Project Reality dla Battlefielda trzy, który jest obecnie podobno finalizowany. Przechodząc jednak do meritum. W sieci pojawił się ostatnio zwiastun trybu Battle Royale do Battlefielda trzy, tworzony przez małą grupkę osób poprzez możliwość, jakie oferuje Wii U. piętnastosekundowy zwiastun utwierdza w przekonaniu, że to czysty Battlefield trzy. Jestem bardzo ciekawy, czy moderzy dodadzą jakiś unikatowy element odróżniający to od innych tego typu trybów, co urozmaiciłoby rozgrywkę. Piszcie wasze propozycje. Już w momencie przerobienia mechaniki spadochronów i odpowiedniego dopasowania samolotu transportowego poczyniono wiele pracy, a dokładając zmniejszającą się strefę, która zadaje obrażenia, a przede wszystkim zupełnie nową mapę z lutem, to można sobie tylko wyobrazić rozmiar zadania, jaki stanął przed tymi ludźmi. Można życzyć jedynie powodzenia i trzymać kciuki, żeby rozruszało to jakimś cudem samą modyfikację. Firma Sony poinformowała ostatnio o przyszłości PlayStation Store na PlayStation trzy, PlayStation Vita i P S P. Od dwudziestego siódmego sierpnia na P S trzy i P S Vita i P S P od drugiego lipca nie będzie możliwe nabywanie żadnych gier dodatków poprzez sklep. Nadal będzie można pobierać zakupione do tej pory elementy, ale nie będzie już możliwe zakupienie żadnej nowej zawartości. Co ciekawe, na P S trzy nadal można spotkać dużo ludzi grających w Battlefielda trzy, a gra żyje bezpośrednio dzięki wynajmowanym serwerom, co po procesie redukującym wszelkie transakcje będzie praktycznie niemożliwe. Ale Sony ma widocznie swoje powody oprócz opłacalności utrzymywania tych platform w dzisiejszych czasach. Dajcie znać, kto z was gra jeszcze na starym, poczciwym PlayStation trzy. Darowałem sobie żarty na Prima Aprilis, bo tak naprawdę wystarczy wejść na Twittera czy Reddita i poczytać wszelkie rzekome wycieki i przecieki. Aż ostatnio Saber pisał w komentarzach, że potrzeba hydraulika, żeby to wszystko udrożnić. Tymczasem konto Battlefielda pierwszego kwietnia nie próżnowało i postanowiło w końcu pokazać zwiastun Battlefielda. Tak.
Ale już tak na poważnie. Deweloperzy z DICE chwalili się ostatnio prezentami, jakie dostali od szefostwa za pracę z domu, a niektórzy tradycyjnie debatowali nad tym, co skrywa tajemnicze pudełko oprócz kubka i notesu. Jim Hale, a więc jeden z pracowników E A, którego skaner trzy D pokazywałem w jednym z poprzednich odcinków, podzielił się ponownie swoją maszyną pracy. Jednak szybko się zreflektował i usunął krótki filmik, który pokazywał, jak skaner samoczynnie podąża za ruchomym przedmiotem. Tym razem musicie mi uwierzyć na słowo. Na koniec jedna ciekawa informacja. Pewien battlefieldowy twórca pod nickiem Logan the Brawler, który mieszka w Szwecji niedaleko głównej siedziby studia DICE, opowiedział intrygującą historię. Ponoć jego kolega, który jest zawodowym żołnierzem w szwedzkim wojsku, był świadkiem nagrywania ścieżek audio na terenie poligonu jego jednostki. Na warsztat był podobno wzięty szwedzki karabin automatyczny A K pięć C, mina przeciwpancerna Stridsvagn z Mina pięć oraz szwedzki granatnik przeciwpancerny A T cztery. Sytuacja miała miejsce podobno trzy miesiące temu, ale teraz, gdy plotki o współczesności zdają się być coraz bardziej realne, to postanowił podzielić się z nami tą historią. Ocenę pozostawię już wam. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji na temat Battlefielda dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!